Dzisiaj przed nami jeszcze jeden program do tworzenia animacji. Oczywiście program online, to będą animacje poklatkowe, tak jak przez ostatnie lekcje, z tym, że dzisiaj będziecie musieli swoją animację narysować. Zobaczcie, że jest tutaj dostępna galeria, kilka fajnych animacji, propozycji, którymi można się oczywiście zainspirować. Zobaczcie tego topiącego się na przykład bałwanka. Tutaj bałwanek powstaje, motylek. Także tak naprawdę co Wam przyjdzie na myśl, to możecie sobie stworzyć. To jakaś wielka eksplozja w kosmosie. Zachęcam do obejrzenia tej galerii, możecie sobie tutaj poszukać więcej i być może coś Was zainspiruje. Natomiast ja Wam pokażę, w jaki prosty sposób stworzyć animację w tym prościutkim programie. Po pierwsze mamy kilka elementów. Strzałeczka, która pozwala nam na wykonywanie różnych rzeczy, na przykład kasowanie, duplikowanie, grupowanie, rozgrupowywanie i kilka innych elementów. Mamy pędzel, mamy kształty, mamy grubości, mamy oczywiście tekst, którym możemy pisać. Zobaczcie, że wszystko, co klikam, z lewej strony pojawia się dodatkowe menu pozwalające wybierać kolejne elementy. Oczywiście tutaj też możemy sobie decydować o tym, co chcemy. Na przykład w przypadku pędzelka, zobaczcie, tak wygląda pencil, smooth, dots, czyli kropki, dashes, kreseczki, speed, czyli takie maźnięcie, tutaj jak markerem i taki scratch. Wszystko sobie wycofam, ponieważ to są jakby takie rzeczy oczywiste. Z prawej strony kolory, wiadereczka do wypełniania, tutaj możliwość rysowania. Kolejna rzecz, możemy sobie tutaj w naszym programie dodawać na przykład background, czyli tło. Możemy wyszukać jakiś obraz w internecie, możemy użyć własnego obrazu, możemy nagrać coś, możemy również wybrać sobie jeden z dostępnych kolorów. Ja tak zrobię. Na razie nie będę niczego szukać. Mam niebieskie piękne tło. W tym miejscu, jak widzimy, będą pojawiać się klatki. Każdą klatkę, którą będziemy dodawać, będzie nam się tutaj do paseczka dodawać. Tutaj mamy prędkość, którą możemy sobie ustalać, ale już przejdźmy do rzeczy najważniejszej, czyli tworzenie naszej animacji. Wymyśliłam sobie, że stworzę animację o tym, jak wyrasta sobie kwiatuszek, więc zaczynam.
Ok, nie zmieniłam na pencil. Dobrze. I teraz zobaczcie, jeżeli dodam nową klatkę, to ona będzie zupełnie czysta. Natomiast ja chcę ją zduplikować, czyli dorysować sobie kolejny elemencik. Duplikuję, troszkę wyżej, duplikuję, jeszcze wyżej i duplikuję. Teraz niech się pojawi malutki pączek na naszym kwiatuszku. Ok, i zaczną się pojawiać płatki. To jest pierwszy, drugi, duplikuję, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Tutaj jeszcze coś w środku domalujemy. No i teraz będzie jeszcze padał sobie deszczyk. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobrze. Mam moje klatki, zobaczcie, one tutaj się znajdują. Uruchamiam moją animację. Bardzo prosta, oczywista. Dobrze, tutaj możemy oczywiście się pobawić jeszcze prędkością. Ja w tym momencie ją zatrzymuję. Chcę Wam jeszcze pokazać, w jaki sposób pobieramy naszą aplikację. Możemy ją zapisać. Save. Tylko zobaczcie, że to się zapisuje jako plik Brush Ninja i będzie problem z jego otwarciem, bo ten plik możemy otworzyć tylko w tym programie. Natomiast jeżeli chcecie go gdzieś opublikować i oczywiście wysłać do mnie, musimy ten plik wyeksportować do GIF-a. To się właśnie dzieje. Pobieram na pulpit, zapisuję, wchodzę na pulpit i zobaczcie, moja animacja działa. Teraz czas na Was. Powodzenia!